Czym będzie śmierć? Ścinaniem drzew. To porównanie podane przez jednego z teologów bardzo tkwiło mi w pamięci. Kochani, my się na zewnątrz nie różnimy uczynkami. Jutro w, w ogromnej większości tu obecnych wstaniemy rano, umyjemy zęby, wypijemy kawę, zjemy jakąś kanapeczkę, polecimy na uczelnię, do pracy, będziemy jechać autobusem. No proszę Państwa, praktycznie identyczne rzeczy robimy. Ale w sercach to my jesteśmy bardzo różni. Mamy serca pochylone. Co to znaczy? Człowiek nie rośnie tak. Człowiek rośnie tak. Do czegoś dąży. Do czegoś się nagina. To może być grzech, erotyka, pożądliwość. Drugi się nagina do tego, żeby być ważnym, żeby rządzić innymi. Trzeci się nagina do tego, żeby błyszczeć. Ale ktoś może się naginać do Boga. Stara się w życiu duchowym. I przyjdzie Pan Bóg na sądzie ostatecznym i zetnie drzewo. I każdy poleci w stronę, w którą się naginał. Każdy z nas ma w sercu przegięcie nasze. Powtarzam, mamy różne pragnienia. I Pan Bóg to wszystko spełni. Mówi, już zaraz będziesz w tym błocie, ku któremu się naginałeś przez lata. Już zaraz będziesz miał to, o co prosiłeś tak naprawdę w sercu przez lata. Nieudolni kandydaci na świętych, którzy o Chrystusa się starali i naprawdę był On dla nich najważniejszy, chociaż nie udało się zawsze żyć w jakiejś formie duchowej, wpadną w ramiona Chrystusa. Specjaliści od nienawiści, od zacięcia, od czynienia, zadawania bólu innym, wpadną w tą swoją śmierdzącą satysfakcję, że jestem kimś i zostaną kimś przez małe K.